Twierdzenie Pitagorasa, wybitnego greckiego matematyka, to temat naszej dzisiejszej lekcji. Przypomnijmy sobie, że trójkąt prostokątny składa się z dwóch przyprostokątnych, czyli boków tworzących kąt prosty, oraz jednej przeciwprostokątnej, czyli boku leżącego naprzeciw kąta prostego. Twierdzenie Pitagorasa mówi, że suma kwadratów długości przyprostokątnych trójkąta prostokątnego jest równa kwadratowi długości przeciwprostokątnej. Zależność tę opisuje wzór a kwadrat dodać b kwadrat równa się c kwadrat, gdzie a i b to długości przyprostokątnych, a c to długość przeciwprostokątnej. Rozwiążmy teraz przykładowe zadania, które pomogą zrozumieć zastosowanie tego twierdzenia w praktyce. Pierwszy przykład dotyczy trójkąta prostokątnego, którego przyprostokątne mają długości 3 cm i 4 cm. Chcemy obliczyć długość przeciwprostokątnej tego trójkąta. Podstawiamy więc nasze dane do wzoru. A i B to 3 cm i 4 cm. Obliczamy kwadraty długości przyprostokątnych. Otrzymujemy 9 cm kwadratowych dodać 16 cm kwadratowych i to się równa c kwadrat. 9 cm kwadratowych dodać 16 cm kwadratowych to 25 cm kwadratowych. Wiemy, że c kwadrat wynosi 25 cm kwadratowych, a ile wynosi c, czyli szukana przez nas długość przeciwprostokątnej? Tego dowiemy się pierwiastkując obie strony równania, co daje nam wynik 5 cm równa się c. Zatem przeciwprostokątna danego trójkąta ma długość 5 cm. W kolejnym przykładzie skupimy się na obliczeniu długości jednej z przyprostokątnych. Długość przeciwprostokątnej wynosi 10 metrów, a długość przyprostokątnej wynosi 6 metrów. Przyprostokątną o znanej długości oznaczmy literą A. Naszym zadaniem jest obliczyć długość drugiej przyprostokątnej, którą oznaczamy literą B. Podstawiamy wartości do wzoru. A to 6 metrów, a C to 10 metrów. Otrzymujemy 36 metrów do kwadratu, dodać b kwadrat równa się 100 metrów kwadratowych. Rozwiązujemy równanie, a więc przenosimy 36 metrów do kwadratu na prawą stronę, zmieniając znak na przeciwny. B kwadrat równa się 100 metrów kwadratowych, odjąć 36 metrów kwadratowych. B kwadrat równa się 64 metry kwadratowe. Po obliczeniu pierwiastków otrzymujemy b równa się 8 metrów. Zatem druga przyprostokątna tego trójkąta ma długość 8 metrów. A teraz sprawdź, czy umiesz, grając na MATMAG.pl.